Cześć, tu Andrzej z Gramy w Piłkę i zapraszam Was do omówienia mm, wydarzeń piłkarskich z trzech dni świąt. Zapraszam. Jak ostatnio mówiłem w odcinku, że Inter Mediolan chciał y, kupić z Napoli Piotra Zielińskiego, to ten mm, przedwczoraj się zgodził i prawdopodobnie polski ofensywny pomocnik podpisze na początku roku mm, nową, o, nową, nowy kontrakt z y, zespołem z Mediolanu. A oto mecze Premier League z y, niedzieli i we wtorku, bo nie było meczów w poniedziałek żadnych, a jeśli już, to y, we wtorek i w niedzielę tylko i wyłącznie Premier League. A dzisiaj również y, trzy mecze Ligi Angielskiej. Dziękuję za dzisiejsze oglądanie. Y, mo- tutaj macie moje media społecznościowe. Zapraszam Was tam, abyście tam je zaobserwowali i zasubskrybowali. I jak oglądacie to na TikToku, to zapraszam Was do zaobserwowania mnie i do polubienia tego filmu, jeśli chcecie oglądać więcej takich filmów codziennych z mm, wydarzeń, omówienia da- wydarzeń piłkarskich. Do zobaczenia jutro. Cześć.